No dobrze, a co my tu ma? Uuu, prezent! Weź to otwórz.
W wory. <laughs> Dobra.
<laughs> Nie przykręcone, więc gift. <laughs>
Robimy, robimy w takim razie unboxing.
O, wziąłeś swój nożyk.
Wziąłem swój nożyk, tak to się, tak to się robi. Wszyscy youtuberzy mają noże takie, którymi później robią, żeby się ładnie otwierało.
Wiesz co, ja nie kocham, jak ty tak machasz tym ostrzem.
Byd.
Byd. Daj folijkę.
Folijkę tu drzwi.
Dobra.
Szybciej, żeby to tak... Kurczę, żeby tak nie zniszczyć tego, bo to...
No więc właśnie, bo
Bo to później jeszcze trzeba będzie jeszcze nagrać jakiś drugi, trzeci, piąty ten unboxing, to o, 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 wyłazimy. O.
bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, po to są właśnie noże.
Mhm.
Czy was też ten suspens zabija, że tak powiem z angielskiego? Uuu, jest następne pudełko.
O Boże. Ale też w folii.
Nie. Typa.
Uuu, takie matowe. Mm. Ale takie miękkie.
Uuu. No dobra, otwieramy. A tam? Bzzz, coś wibruje. A nie.
Golarka? Nie, mikrofon.
Hmm. Literalnie nie wiem, co robię. Teraz ja mówię, teraz ja mówię, nie przerywaj mnie, kobieto. Yy... Dobrze.
Zrajf.
Tak, to jest ciekawy, to jest przyciskowałek. Niektóre rzeczy się obracają, a niektóre, znaczy właściwie wszystkie się obracają. Na przykład, o, to nie jest tak, że o, to naciskasz go do góry.
A, to się naciska. A, ale musisz go nacisnąć obracając.
Tak, najlepiej polizać sobie palec, żeby był trochę ten i wtedy, o, i wtedy jest dobrze.
Sport.
Nie, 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 no, no.
Ale dla mnie najgorszą rzeczą jest to, że światła awaryjne też nie naciskasz, tylko musisz pokręcić w górę, a żeby wyłączyć, pokręcić w dół.
Światła awaryjne tak samo, też.
I
Nie, nie, też w górę. Wszystko w górę, tak.
też w górę. A, dobra.
W dół, w dół, w dół to ja nie wiem, czy to działa. Dobra.
Jak jeździłam, to działało. Nadal jest to obrzydliwe, bo to jest psucie dobrego nawyku, który się ma.
Tak, co jest nie tak z przyciskiem?
I co? Tak, to znaczy, chłopaki, skoro już nie zrobiliście tego na ekranie, to jaki był problem z przyciskiem? Mogliście zrobić tutaj taki przycisk, ale rozumiem, ten wałeczek był potrzebny.
Już, już. Dzień dobry albo dobry wieczór, bo naprawdę żeśmy się, żeśmy się poruszyli strasznie. O.
<laughs> Jakoś wyjątkowo, przepraszam bardzo, obiecuję już więcej się nie wzruszać samochodami. E, padło pytanie, czy to jest amfibia. Nie, tylko nazywa się delfin.
Że muszę wyłączyć I S E. I S A liczymy raz, dwa, trzy, scroll, jeszcze jeden,
Dwa, trzy, scroll dalej.
I jeszcze. Nie, to nie ten.
To, a nie ten, e, to ten, czyli to jest cztery, no i pięć, żeby ok, dobra, ok.
To ten. I, i pięć.
Ech.
Okej, lepiej niż w Suzuki.
Tak. Dobrze, yy, więc nie, to nie pływa, to tylko jest taki rybny, czy morski, morski, bo to jest morski design i, i w ogóle.
Morski, tak. W końcu coś w miarę ładnego.
Tak.
Istotnie samochód jest śliczny. A nie bez wad, no ale żaden samochód nie jest bez wad, więc
Słuchaj, ja ci powiem, na tle tego, co Stellantis teraz oferuje, to gdyby, wiesz co, to gdyby oni weszli z tym pięć lat temu, to Stellantis mógłby się już dawno pakować.
może się podobać. No ja jestem zdania, że Stellantis pod wieloma względami może się pakować, ale to, to tylko ja.
Nadal może się pakować, tak? Tak.
Pozdrawiamy z Władysławowa. U nas nasz B Y D od trzech tygodni, pisze jedna z naszych obserwatorek i to bardzo miłe. A jakie piękne...
Słuchaj, klaskam, klaskam jaka ta, jako ta foka.
Ale to delfin, a nie foka jest.
No to delfin to tylko rybę. Fishy! Nie, on też nie może tak być. Fishy?
No właśnie tak. Tutaj, o, jak ze zwrotnością? Czy to miejskie wozidełko, czy raczej manewrowość jak dar Pomorza?
Poczekaj chwilkę, bo akurat tu mam wszędzie podwójną ciągłą i nie mogę ci pokazać.
Ale jest mega zwrotny.
Jest mega zwrotny, ale widoczność.
Tak. Dalej tutaj, czy ma pompę ciepła?
No więc okazuje się, że ma i powiem szczerze, że gdybym o tym nie przeczytał, to znaczy może inaczej, pompa ciepła wpływa na zużycie energii, czy niskie zużycie energii, a niekoniecznie na to, czy to ogrzewanie jest dobre, czy nie.
To byś nie wiedział. Mhm.
Mamy w tej chwili nastawione na dwadzieścia sześć i w samochodzie nadal jest zimno.
Jest mi zimno w dłonie.
<coughs> Tak, zaczyna grzać tak dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, więc może tak będziemy...
Mhm. Ale nie ma podgrzewanej kierownicy, co jest pewnym problemem, bo, bo we...
Nie ma. Bo, bo wewnątrz jest po prostu zimno. Fotele grzeją aż za bardzo.
fotele grzeją tak, że trzeba je wyłączyć po dziesięciu minutach, bo po prostu, przepraszam bardzo, można sobie przypalić tyłek.
Tak, ale... Yy, no ale...
No ale tak. Yy, zużycie energii przy oszczędnej i normalnej jeździe.
Nie wiem... Czekaj, zaraz zobaczymy, ile w tej chwili zuży... O, tu.
Hmm.
Z ostatnich pięćdziesięciu kilometrów piętnaście przecinek cztery. Ty jeździłaś bardzo oszczędnie.
Owszem, ja jeździłam i ja jeżdżę raczej oszczędnie.
Jak ja sobie zrobiłem nim tę naszą taką testową trasę, która jeździ przez miasto, prowadzi i bocznymi drogami, i potem jest jeszcze końcówka po ekspresówce, to z tego wszystkiego, to jest tam pewnie ze sto kilometrów, z tego wszystkiego miałem w granicach siedemnastu do ekspresówki, po ekspresówce, która jest tam ze trzydzieści czterdzieści kilometrów, skoczyło w okolice dwudziestu, więc on jest taki do dziewięćdziesięciu, ok, powyżej dziewięćdziesięciu
Mhm.
No ale to ma być miejski samochód, a nie, wiesz, Gran Turismo.
Wiesz, w sumie to jest kompakt, więc taki powinien być uniwersalny.
E, no właśnie, bo to jest, proszę ja was, kompakt, o czym za chwilę. E, ilość poziomów rekuperacji, liczba, nie ilość, przepraszam. E, I ile ich jest?
A po drugie jest standard albo high.
Aha.
I w tym standardzie to praktycznie nic nie robi, a w tym high to jest takie eh, no zwalnia trochę.
Trochę zwalnia. E, czy warto w ogóle się nim zainteresować, albo dlaczego warto w porównaniu do na przykład Megane albo M G cztery, M G cztery, jak się mówi, M G cztery?
Tak. E, warto się nim zainteresować. E, nie wiem, czy w porównaniu do Megane, bo Megane moim zdaniem jest mimo wszystko lepszym samochodem, e, ale w porównaniu do M G cztery tak.
Zdecydowanie.
Nim mi się chyba lepiej jeździ niż M G cztery. Poza tym, że oczywiście kontrola trakcji jest jak zwykle niedopasowana, bo no, oni jeszcze się nie nauczyli w to.
Ale się kiedyś na pewno nauczą.
W sensie, na przykład w tej chwili, jak jest ślisko, to on bardzo buksuje.
Tak.
I to jest w trybie normalnym, a w trybie sportowym jest tylko gorzej, no bo Sporty Spice.
Ja nie jeździłam jako Sporty Spice, ja jeździłam w trybie Emeryt Spice.
I jest coś takiego, że on zamiast od razu wyłapywać, to on pozwala temu kołu się obrócić prawie o cały obrót i dopiero wtedy tak, tak łapie, tak.
I to nie jest takie sportowe, tylko takie Jezu, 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 Jezu.
Nie, to jest Jezu, tak, co się stało, ratunku słoniocy.
Słoniocy. E...
I niestety, okej, ten samochód debiutował w Chinach w troszkę innej wersji w dwa tysiące piętnastym bodajże roku, więc to nie jest nowy samochód. On został zaadaptowany na potrzeby Europy i wydłużyli mu trochę strefy zgniotu, dlatego na długość jest kompaktem.
Mhm.
Natomiast na szerokość jest to nadal segment B.
No nie jest to jakoś oszałamiająco z miejscem. E, patrząc na rynek Made in China, B Y D wydaje się naj. Czy tak faktycznie jest? Nie podejmuję się oceniać całej marki, zwłaszcza że to, co chińskie marki wprowadziły jak na razie na polski rynek, nie jest moim zdaniem...
Reprezentatywne. To jest okrojona oferta pod polskiego klienta, czyli wszyscy na przykład teraz w hybrydy typu plug-in idą i <laughs> e, mają nadzieję, że to będzie przyszłość. Jak jeździliśmy na przykład tym Sea Lionem, to to był taki samochód trochę po nic, a tego widzę jego zastosowanie przynajmniej.
Tak, bo dla mnie ten Sea Lion był taki, że no dobra, no i...
Tak.
Pomijam fakt, że, że miał tam parę takich dziwności, które mnie... No pamiętasz, jak się źle czułam.
Tak. W tym jest okej.
No. W tym jest okej, pod tym względem jest okej. Um, kolejne pytanie. Jaki zasięg i pojemność bagażnika?
Oni obiecują czterysta dwadzieścia siedem w cyklu mieszanym i pięćset coś w trybie miejskim. No, my w tej chwili jeździmy na przełomie lutego i marca.
Lutego i marca.
Dziś są dwa stopnie. E, przy dziewięćdziesięciu siedmiu procentach naładowania baterii pokazuje jeszcze czterysta kilometrów zasięgu. I tak jak jeździłem w tym moim cyklu mieszanym, to gdyby nie ta ekspresówka na końcu, albo gdyby tej ekspresówki było mniej, to spokojnie by czterysta kilometrów zrobił.
Mhm.
Z tym, że to wtedy było bliżej dziesięciu stopni, temperatura powiedzmy siedem osiem.
A no właśnie.
W lecie spokojnie zrobi czterysta.
Tak.
Byle nie w trasie. <laughs>
<laughs> E, pojemność bagażnika, pamiętasz?
trzysta czterdzieści pięć i to jest trzysta czterdzieści pięć, ale zwróciłbym uwagę na bagaż, który masz tam w niego zmieścić, bo on jest, yy, ma specyficzny kształt, w sensie to jest takie bardzo pudło, więc może być tak, że jeśli masz jakąś dłuższą, szerszą, wyższą rzecz do włożenia tam, to będzie z tym problem.
Okej.
Ja akurat zdziwiłem się, bo włożyłem tam mój rower składany i włożenie tego roweru składanego wymagało o wiele większej gimnastyki, niż bym tego oczekiwał. Do mniejszych bagażników ten mój rower jakoś wchodził, bo bagażnik był na przykład trochę głębszy albo bardziej ustawny, ale to jest moja preferencja, może tobie będzie lepiej lub gorzej.
Bardziej ustawny. Przepraszam, straciłam wątek, bo tam jest jakiś taki bunkier ładny. E, przepraszam, bunkier sprawdzę później. E, czy B Y D jest równie fascynujące, co nowa pralka Hisense? Nawet jeśli...
Nie wiem, co to jest pralka Hisense.
Ja też nie. Nawet jeśli nie, to i tak z przyjemnością obejrzę wasz test.
No, przypominamy, to nie jest test, to jest Q and A, my odpowiadamy na wasze pytania.
To, to jest Q and A, my odpowiadamy na wasze pytania. E, te Hisense.
Co to jest pralka? Tak.
Ale to jest jakaś marka, linia, czy, czy co?
Czy, czy to jest technologia?
Nie, bo ja, na, ja naprawdę nie wiem,
Domyślam się, że domyślam się, że to krąży po jakichś reklamach w telewizji albo gdzieś i my tego nie widzimy, więc powiedz nam, co nas, co nas omija.
co to jest i tak, co nas omija. E, pompa ciepła, zużycie, i jak z odzyskiem energii i czy one pedal driving jest możliwy?
No nie, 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 nie.
Nie, tyle to nie.
To, to, co on tu ma, to nie jest one pedal driving, to nie jest nawet half pedal driving. To jest taka y, bardzo słaba rekuperacja w niektórych samochodach.
Hmm. A, Marcin, który nie lubi ostatnio niczego, co publikujemy.
Mhm.
Czy to będzie kolejna pogadanka o samochodzie, czy test? Marcinie, ale
To nie jest test. Nigdy nie mówiliśmy, że to jest test.
nigdy nie mówiliśmy, że to jest test. Mało tego.
Odpowiadamy na wasze pytania, choćby były tak głupie jak twoje. Wal się. Miłego dnia.
<laughs> Ale jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
O, no właśnie, czy nadal trzymają poziom wykończenia wnętrza, mimo że auto z trochę niższej półki?
O, totalnie.
Totalnie, to znaczy takie luksury, jakie tutaj się odbywa.
Ja bym chciał, żeby A-klasa, seria jeden i A jeden wyglądały tak jak to.
To znaczy, może niekoniecznie chciałabym ten, ten flipper.
A mnie on się podoba, właśnie.
To znaczy nie, on jest cute, ale nie wiem, to znaczy on mi pasuje do tej delfinowości tego wszystkiego i tego, że samochód jest niebieski, jak widzicie wewnątrz i na zewnątrz też jest niebieski. To znaczy jest to, jest to porąbane, to znaczy jest to dla mnie takie, takie porąbane w stylu Citroena kiedyś.
Mhm.
Jak Citroen jeszcze robił takie naprawdę dziwne samochody.
Dziwne samochody.
I ten jest dziwny. Było też parę pytań o to, co zostanie poprawione w liftingu. Obawiam się, że to nie są decyzje, które są podejmowane z takim wyprzedzeniem, bo mam takie niejasne przeczucie, że chińskie koncerny sondują rynki i w zależności od tego, co się sprzedaje, albo coś dostaje lifting, albo nie dostaje liftingu.
No, ten, jak widać, jest już produkowany od dłuższego czasu. I w porów- Tak, i w porównaniu z...
Pytanie, co będzie dalej.
O Jezu, coś było takiego małego, co próbowali wprowadzić, co próbowali wprowadzić do Europy i im się nie udało, ale już nawet nie, nawet nie pamiętam, co to było.
Ale nie mówisz o Ceresie?
Nie, nie, to był maluch. To był maluch taki typu pod M G cztery.
Wiem, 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 wiem. Pod M G trzy.
trzy.
Poczekaj.
trzy, cztery?
To, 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 to czym jechałeś, taki, taki analog tego dwumiejscowego Smarta, nie?
Dobra, nieważne. Nie, to to w ogóle. Nie, coś innego. Nieważne. No właśnie.
A, no to, no właśnie.
Nikt nie wie, co to było.
No bo to takie, takie, takie samochody, ten pas się kończy.
Dobrze. Y, czy coś jeszcze?
Nie, mój drogi, odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania, bo część pytań się mm, powtarzała.
Powtarzała.
No wiesz, wszyscy chcą wiedzieć, ile to pojedzie. E, a, no właśnie. I jeszcze a propos tego y, potencjalnego jeżdżenia w trasy.
Nie zapytaliście o najważniejszą rzecz, mianowicie o moc ładowania.
Kochani, nocowy.
Dowiecie się z testu. A tymczasem idziemy zaśpiewać coś, skoro już znaleźliśmy ten mikrofon. Yy, tak, Simply Clevery Level China. Ja nie wiem, co oni mają, kurczę, siedzą w tych samochodach na ładowarkach pewnie. Hint, hint. Yy, i śpiewają. No.
To tego.
Pa! Welcome to the Hotel California. Such a lovely place.
Such a lovely place.
Such a lovely place. Dobrze, to jest Ania i Marek jadą. B, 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 b. Tak, delfin.
Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.